Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zamknąć aplikacje działające w tle w telefonie MOTOROLA Moto G57 Power. Aby zamknąć ostatnio otwarte aplikacje, niektóre z nich mogą działać właśnie cały czas w tle. Więc naciskamy sobie ten przycisk tutaj. Chyba że mamy gesty, wtedy przeciągamy i przytrzymujemy, tak aby właśnie wyświetlić menu ostatnio otwartych aplikacji. Tutaj, jeżeli chcemy zamknąć tę aplikację, przesuwamy je szybko do góry. W ten sposób. Możemy też wybrać opcję wyczyszczenia wszystkich naraz. Natomiast to nie zadziała na wszystkie aplikacje, tylko na niektóre z nich. Na przykład jest taka aplikacja, która nazywa się Live360 i jej nie jesteśmy w stanie zamknąć poprzez takie szybkie zamknięcie. Ona będzie cały czas działała w tle, jeżeli damy jej do tego możliwość. I aby na przykład taką aplikację wyłączyć, przechodzimy do ustawień, następnie do aplikacji i tu wybieramy Zobacz wszystkie aplikacje. Wybieramy aplikację, którą chcemy wyłączyć. Ja nie mam tej aplikacji, o której mówiłem wcześniej, dlatego wybiorę teraz jakąś losową. Na przykład tą. I teraz wybieramy, oj, tu jeszcze nie mogę, to wybierzmy aparat. I teraz wybieramy tak, mamy opcję wyłączenia aplikacji lub wymuszenia zatrzymania. Jeżeli wybierzemy tę opcję, no to wtedy właśnie zamkniemy jej działanie w tle. Teraz nie powinna ona w ogóle działać w tle. Możemy też dodatkowo ją wyłączyć, jeżeli nie chcemy, żeby też przypadkiem sama się włączyła. Możemy ją od nowa włączyć, jeżeli byśmy chcieli od nowa naszą działającą aplikację w tle. Możemy znowu wymusić jej zatrzymanie i teraz też będzie biernie czekać, aż my ją włączymy. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!